Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry My Time at Portia. Intro. Po intrze. Także jesteśmy w kolejnym odcinku. Co dziś będziemy robić? Zobaczymy. Na pewno z tego co pamiętam brakuje nam silnika małego, żeby skończyć transport DD czy DD, jak ktoś tam, jak zwał, tak zwał. Zobaczymy. A więc witam na mapie. Jak widzicie, tak wygląda, prezentuje się mój dom. Dołożyłem troszkę różnych rzeczy, które podnoszą mi moje statystyki, jak na przykład atak, stamina, obrona, coś takiego, tego typu. No i co? No, wyjdziemy przed dom, zobaczymy, którą mamy godzinę. Myślę, sprawdzimy sobie kalendarz. Z tego co wiem, miał być gdzieś. Tu jest festiwal jesienny. Ale tak jak ja mówiłem, raczej chyba nie będę się wybierał. Pytanie, gdzie jest moja przyszła żona? Jest. Emily.
Hello. Are you going to be the one building the...
Pogawędka oczywiście. Związek musi rosnąć, także dajemy ciasto.
That smells too good to eat.
Powiedz mi, Emily, czy... Aha, możemy tylko jeździć razem, ale ona ma swoje prace. My też w sumie mamy, więc nie będziemy się z nią teraz zabawiać. W sumie nie wiem, czy to jeżdżenie koniem dałoby coś, jakieś punkty, czy nie. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Mamy po godzinie 8, więc wchodźmy do gildii. Pewnie Higgins już stoi przy tablicy. Nie, Higgins przyszedł teraz. Co mamy? 3 wiader na wodę. Potrzebuję jednego ciemnego stolika do kawy. Tryskaczy, tego nie zrobię. 3 sofy. Tryskacze nie, to jest ciekawe. Dobra, stolik do kawy. Mam nadzieję, że będę mógł zrobić to. Surowce mam. To się robiło w warsztacie bodajże, jak dobrze pamiętam. Więc zaakceptowaliśmy misję. Myślę, że spróbuję, albo zrobimy inaczej. Koniu, stolik do kawy. To bym miał, rury miedzianej nie mam. Czy ja mam miedź w ogóle przetopioną? Dwie sztabki.
Koniu na serio. Dobra, nastawimy sobie 10. O kruca fuks, 19 godzin. No dobra, jak my stoimy z ekwipunkiem w ogóle? Dobra, termos. Wejdźmy sobie tutaj. Ja ostatnio troszkę pozbierałem rzeczy, bo termos już mamy postawiony. Więc ja bym zrzucił termos tutaj. Dyski. Dysków tu nie mam. Koc mam. Właśnie, czemu ja nie pomyślałem? Ja chciałem ten koc dać Emily. Ciekawe, czy Emily w ogóle lubi koc, albo czy możemy jej dać koc. Nie wiem. Przekonamy się, myślę, jutro, następnego dnia. Tymczasem zmierzamy. Jeden punkt, czyli do naszych opuszczonych ruin numer 1. Myślę, że ja tutaj wam może wytnę. O! Oni też tu kopią? Najlepsze jest to, że tutaj już nie widać żadnych kulek. Nigdzie. Coś mi się zdaje, że trzeba będzie tak, znaleźć jakąś dziurę. O! Czekajcie, bo to aż mnie to... Po jakiemu tu była? Aha, to ja się przekopałem przez ścianę. Albo pod ścianą. Dobra, chodźmy do naszych korytarzy. Ale tutaj nie widzę nic.
No wylej drze. Dobra. Dobra, znalazłem kolejny opuszczony pokój. Ciekawe, czy to jest ten sam. A raczej nie. Ale już widzę, że wygląda podobnie. Dobra, sprawdźmy, czy mamy miejsce. 4 miejsca. Golsy i kamienie mocy. Dobra. Logic Cube? Kostka logiczna? Zobaczmy, jaki jest opis w ogóle tego. Logiczna zabawka, która zaskoczyła ludzi od pokoleń. Wiem. Krytyczna szansa plus 5%. Aha, mogę to włożyć, dobra. Dobra. No i chyba tyle. Bo tutaj raczej... Nie. Tu nie idzie nic zrobić, niestety. Więc wyjdźmy stąd. Dobra, kopię dalej. Niestety mogę wam pokazać w sumie, do czego doszłem i co znalazłem. A więc tak. No ruda jakaś na pewno. Dwa dziwne szklane słoiki. Galopujący kawałek konia, skórzana sofa. To jest ta postać znowu. Śluz to wpadł teraz ze ślimaków, kamienie mocy, piasek, 5 dysków i kamienie. Tyle. No i ta kostka, którą sobie założyłem. Także godzina 19:24. Myślę, że jeszcze poszukam sobie i resztę spadam do domu. Okej. A więc tak, ja idę spać, a rano zobaczymy. Jak wam już pokazywałem, nie trafiło mi się nic nowego. Mam jeszcze stary termos, znowu drugi, jakiś dziwny szklany słoik.
Chyba tyle wam pokazywałem. Nie wiem, czy tej kanapy czasem nie mogę jeszcze gdzieś... Mogę ją ustawić. To może kanapa niech se siadnie tu. Nie wiem, co nam w sumie daje. Możemy siedzieć. Dobra, ja idę spać. Budzimy się rano. A więc dzień dobry. Następnego dnia. Co dziś będziemy robić? Zobaczmy sobie tak, na kalendarz. Konkurs festiwalowy od 10 do 13, a potem jest jakieś Portia Cook Off 14 do 17. Czyli od... Dobra, gdzie jest Emily? Chyba już ją nawet widzę. Właśnie, spróbujmy jej dać... Cześć.
Hey!
Cześć, Emily.
Are you going to be the one building the new deed?
Dobra, związek. Prezent. Mamy koc? Ciekawe, czy lubi. Jesteś bardzo hojny. Plus 2. A, i prezentu nie możemy dać.
Are you going to be the one building the new Dee Dee?
Czy będziesz tym, który buduje nowe drzwi? Nie mogę się doczekać.
I can't wait.
Tak. To kto to leci? Turysta jakiś. Dobra, o 10 ma być ten cały festiwal. Gdzie on jest w ogóle? Czy to jest jakoś zaznaczone? Tam jest co? Tam jest farma, dobra. Emily widzę, że wybiera się chyba... To sobie skasujmy. Dobra, to są misje. Nie widzę tego nigdzie. Dobra, może znajdziemy gdzieś. Myślę, że przeważnie... O! Autumn to Festival, okej. Dobra, jest. Kiedy rozpocznie się konkurs festiwalu jesiennego, umieść produkty przygotowane na konkurencję na stole wyświetlacza. Poczekaj, aż zakończy się zawody, aby zobaczyć wyniki. Wybierz produkt, którego chcesz użyć do konkurencji na szybkim pasku. Właśnie, to może ja bym sobie skoczył i wziął jakiś ten. Bo ja mam przecież na przykład dynię. Umieśćmy dynię i tyle, nie?
A nie mogę umieścić? Wymiana prezentów. Gdzie ja to mogę położyć? Jeszcze godzina została. Higgins jest? Przyszedł. Emily coś przekazała? Dynię. Mogę przekazać jedną. A co Emily dała? Ja dałem to. Wyniki, aha. Ile ja dostałem za 6? Dobra. 9:46. Dobra, żeby nie było. Okej, zaczął się festiwal. Dobra, niech se... Jak już widzę, jakie mają dynie, to... Higgins, ty taką dynię wyhodowałeś? Chyba cię popieprzyło. Dobra, my sobie jedziemy. <clears throat> Więc teraz robię tak. Wchodzę w opcję. Zmieniam prędkość gry. Tylko dlatego, że myślę wybrać się do ruin. Tylko że teraz tak, muszę się jeszcze zrzucić. Oczywiście. To, co mi jest niepotrzebne, więc tak. Tutaj dyski, tu były rury, inne pierdołki, to zrzucimy w domu. Czyli tak, tu jest tak, glina, to, kamień mocy, kamień, piasek. Czy ja mam coś w ekwipunku na przykład, co jest z żarcia? Śluz. Śluz nie wiem gdzie był. Zaraz zobaczymy.
Jest tu śluz? Jest, dobra. Śluz jest, ok. Teraz tak. Dobra, to poszło. Jeszcze jakbyś to udało zrzucić. Dobra. Myślę, że jestem gotowy i zadowolony. Dobra, jak wygląda w ogóle nasza 4 i troszkę, jeżeli chodzi o naszą relację z Emily. Dobra, ludzie, bawcie się na tym całym festiwalu. Ja mam swoją pracę. <laughs> Niestety pech to pech. Jak robiłem pierwsze auto, sklep tymczasowy. Co my tu mamy? Dobra, już mamy rudę miedzi. Tylko że teraz tak, ja bym sobie może zrobił tak. My wychodzimy tu. To ja bym sobie poszedł tu. To nie jest to wyjście. Albo tam. Widzę kulkę. Dobra. To zaczynamy kopać, także ja myślę, że zrobię tutaj cięcie, żeby nie było i potem najwyżej, tak jak już to ostatnio robię, pokażę wam po prostu, co udało się, czy się udało zdobyć silnik, jeżeli nie, to pokażę, co w ogóle żeśmy wynieśli stąd. Okej, jestem zadowolony. Patrzcie się, co trafiłem. Ruda cyny, myślenie może kawałek 3, kamień, 2 wentylatory, gleba, ruda miedzi, piasek, dyski, rura, myślenie może kawałek 2, stare części, myślenie kawałek 1, szklanka oczu, mały silnik mamy i dziwny szklany słoik. Także <clears throat> możemy wracać, dokończyć w końcu transport. DD. Dziękuję.
Więc wichura gdzieś leci. Tylko teraz tak, gdzie ja mam iść z... A, dobra.
Are you going to be the one building the new DDs? I can't wait!
Tak. Dobra, no to tyle. No nie mamy z nią żadnej tam rozmowy. Tu jest chyba ta gildia i tu muszę oddać to
Finished another one already, and it's still such high quality.
Antoine. Proszę bardzo.
Great job. Here's your commission fee.
Opłata za prowizję. Ile dostaliśmy? Punkty, coś tam i kasa. Dobrze, dziękuję, dziękuję. <clears throat> Dobra. Czyli mamy to. Ale... Cześć Emily, chcesz, żeby cię gdzieś podwieźć? A nie możemy jechać razem? Czemu? Gdzie ona leci? Aha, 18. Pewnie leci do tego. Do okrągłego stołu. Tak jest. Ale koń wyskoczył. Dobra, mamy to. Teraz tak. Co myśmy mieli zrobić? Rury. Miedziane. Ile tam było potrzebnych rur do tego całego stolika? 4 rury aż. O krucowoks. 3 mogę zrobić. To będzie trwało 3 godziny. Więc myślę, że to sobie zrobimy. Nie mam rur żadnych. Dobra, to mogę zrzucić. Wentylatory bym tu zrzucił. Paliwa brakło. Lecę po drzewo. Kurczę blade, no szkoda, że nie popatrzyłem. Tak to by mi się przepaliło wszystko pewnie.
Tak to będę miał, można powiedzieć, jeden dzień opóźnienia. Dobra, zatankujmy. Ile mamy, to niech będzie. I tu będzie 10 godzin się jeszcze przepatapiało. Jaki my mamy dzień w ogóle kalendarza? Sobota. Czyli dobra, czyli dzisiaj, z tego co mi się wydaje, dziś nie było, chociaż nie jestem pewny. Skoczmy do gildii. Może by się udało jeszcze wziąć jeszcze jakieś zadanie. Nie wiem, o której gildia się w ogóle zamyka. A nie ma. Aha, czyli weekend, dobra. Okej, czyli tak jak mówiłem. Weekend nie ma zadań, nie ma żadnych zamówień. Mamy spokój, więc to jest fajnie pomyślane. A teraz tak, przydałby mi się, ja bym sobie w ogóle wziął do ekwipunku teraz tą lampę. Ja ją tu gdzieś widziałem, nie wiem, czy nie była tu w skrzynce. Podstawowa wędka, nie, to jest ta lampa Gusta. Teraz tak, jak mogę znaleźć tego całego Gusta? Ja wiem mniej więcej już, jak on wygląda. Są jakieś... Hotel? O! Co to było? Dobra, muszę coś opuścić. Opuśćmy piasek. Glinę. O! Tu jest jeszcze więcej pokoi.
To można było, to warto przejrzeć. Następna. Bransoletka magnetyczna. Ale myśmy już taką mieli, taką jedną. Mamy. Plus 6. Plus 6. Ciekawe, czy nie moglibyśmy dać takiej bransoletki. O! Tu ktoś śpi. Tu też ktoś śpi. No dobra. Można powiedzieć, że przejrzeliśmy chyba cały ten. Aha, Antoine tu jest. Quiva. W sumie jest noc tak jakby. Tylko właśnie nie wiem, apartament. Czy to jest jako hotel? Ciężko stwierdzić. Ale wiem, że tutaj gdzieś w pobliżu zawsze kręcił się ten... Jest.
I heard from Papa that you found the town thief.
Słyszałam coś tam.
Oh yeah, by accident, really.
Tak.
You see.
<laughs> What a surprise. Running into the Bandirat Prince like that. But you
Dobra.
My lamp. So dirty it is.
My lamp.
Don't want it anymore.
To jest moja lampa. Jest tak brudna. Możesz ją zatrzymać. No dobra. Z tego co wiem, to są chyba dzieci nawet tego wichury. Przynajmniej tak mi się zdaje. Jedna sztabka. Koniu, wiesz co? Ja cię zaraz zrobię tak. Tu. I stój tutaj. Dobra, weźmy sobie to. Aha, nie mam gdzie podnieść. Dobra, zrzućmy to, co możemy, czyli tak, to, rudę, kamienie mocy, chyba tyle.
Teraz tak, zobaczmy, bo tam były 4 miedziane rury. Dobra, nic nie zrobimy, tak jak mówiłem. Ile my mamy w ogóle na tą misję czasu? Dziwne soczewki. Aha, idź do centrum badawczego. Okej, dobra, czyli to będziemy mogli zrobić. 8 dni, 5 godzin. Ła, króca, fuksu, zrobimy spokojnie. To jest spoko, że tutaj nie mają jakichś wygórowanych, tak, że tak powiem, terminów ważności tam pracy i tak dalej. No dobra, myślę, że tu sobie skończę ten odcinek. W związku z tym, że <clears throat> prawie pół godziny, więc myślę, że uwidzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.